Jak co roku spotykamy się tutaj zawsze w przeddzień Niedzieli Palmowej, w sobotę. I dlatego też nazywamy to Sobotą Palmową. Zapraszamy dzieci, zapraszamy rodziców, no żeby przypomnieć, jak dawniej, jak dawniej malowało się pisam, pisanki, jak wykonywało się palmy, wycinanki, jak powinien wyglądać stół wielkanocny.
Nocny.
Zapraszamy do poczęstunku, do spróbowania takiej tradycyjnej wielkanocnej paschy, do jajeczka z chrzanikiem. Mamy chałki.
Będzie.
To taki, takie miłe, że tak powiem, wspomnienie tutaj pobytu w Staromiejskim Centrum Kultury Młodzieży. I też dzisiaj takimi gośćmi specjalnymi są panie, które nie tylko prezentują stroje ludowe, w którym, w którym to ja też dzisiaj mam przyjemność <laughs> wystąpić, ale przede wszystkim pokazują haft ręczny, haft krzyżykowy i zupełnie niecodzienny, a mianowicie haft klockowy, który jest bardzo charakterystyczny dla właśnie haftu polskiego, a w tej chwili, no z racji tego, że jest to bardzo trudna technika, właściwie niestosowany. Mamy przygotowane takie baranki, odlewy gipsowe, kurki, kurczątka, jajeczka. No i dzieci też malują te ozdoby. Będą mogły oczywiście zabrać ze sobą je do domu. No i myślę, że będą taką miłą pamiątką i ładną ozdobą świątecznych koszyczków.
My jesteśmy ze Stowarzyszenia Art, Stowarzyszenie Miłośników Tradycyjnego Rękodzieła Ludowego i Artystycznego. No i od wielu lat przychodzimy tutaj na warsztaty, dlatego że nasze stowarzyszenie właśnie zajmuje się haftem i koronką. Ponieważ jesteśmy zaprzyjaźnioni z S C K M-em, więc my odwzajemniamy, uczymy dzieci i innych tego, co im odpowiada. Czyli tu mamy haft, różne rodzaje haftu, tu mamy haft, tu mamy pokaz koronki klockowej, a tu Małgosia, która jest naszym członkiem młodzieżowym haftu matematycznego, inaczej mówiąc przestrzennego, na tym, że przeprowadza nitki po dziurkach, które wcześniej, no trzeba sobie matematycznie wyliczyć, prawda, rozrysować figurę geometryczną.
Przeplatana koronka nazywa się koronką klockową. W Polsce jednym z najsłynniejszych miejsc, gdzie ta koronka jest tworzona, jest Bobowa.
Paschę robioną tradycyjnie z sera białego, bakali, orzechów nerkowca, które są dodatkiem takim nowoczesnym. Poza tym są jajka i jest chrzanik robiony z jajkami, bardzo smaczny, także polecamy.
Zejdźcie się tu ludzie, zejdźcie! Jakieś anioły i nadchodzą, a jakoby i z palmami? Oj, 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 wolno idą, bo wolno. Lecieć powinny, a zaczęły ulatywać. Oj, za ludzie, patrzcie się, co się dzieje, anioły z palmami.
Dziwuj, dziwujta się ludzie, wielkie anioły z Wolnica.
Otóż wierzbna, otóż kwietna, do świątyni gronem wszystkim. Idą starzy, niosą palmy do ołtarzy.
Z palmami również anioły. Wierzba od niepamiętnych czasów uznawana była za roślinę, miłuje ludziom życie.
Jak tam nagrzeszyliście, to jeszcze będzie się czas wyspowiadać. Tutaj, tutaj! Tutaj skarby, tu!
Najpierw dookoła, chodźcie za panią Aldoną, dookoła rynku, a potem przejdziemy przez scenę, aby zaprezentować się szacownemu jury.
Jakie piękne!
Wszyscy szerzej, szerzej dookoła stołu. Za mną większym łukiem.
Palmy. Bardzo proszę o przedstawienie pierwszych palm, które są na scenie.
I zapraszamy tam do stołu. Jury skrzętnie notuje. I mamy następną osobę. Imię?
Dominik. Jola.
Ala Jola. Dom Kultury, ulica Lotnicza.
Dzisiaj niedziela palmowa, nasza palma jest gotowa. Zielenią się młode listki i radość dają nam wszystkim. Palmy przewspaniałe, zrobione z wierzbowych gałązek, suszonych kwiatów i wstążek.
Drodzy Państwo, jury udaje się na naradę.
Starano się, aby chociaż najmniejsze kawałeczki palmy znalazły się w kurnikach i oborach. I to koniecznie przed Wielkim Piątkiem, bo w dniu boskiej śmierci czarownice nabierały szczególnej śmiałości i usiłowały zakradać się do ludzkich obejść i wyrządzać dotkliwe szkody.